Witajcie w kolejnym odcinku z DBD. Dzisiaj zrobimy sobie meczyk Michaelem Myersem, który spróbujemy zrobić jeden z najcięższych achievementów, jakie można zrobić w Dead by Daylightie, czyli zabicie wszystkich ocalałych na trzecim poziomie wewnętrznego zła, czyli mocy Michaela Myersa. Normalnie jest to niemożliwe, ponieważ na trzecim poziomie Myers ma tylko opcję powalania ocalałych na hita. Natomiast z dodatkami jego czerwonymi jest taka możliwość, żeby zabić ich wszystkich. Tymi dodatkami jest pukiel włosów, który daje nam nieskończoną długość trwania trzeciego poziomu wewnętrznego zła. Natomiast zwiększa ilość talku, który potrzebujemy, żeby wbić trzeci poziom wewnętrznego zła. Drugi addon to jest Judy Tombstone, który daje nam możliwość zabicia zdrowego lub rannego ocalałego na trzecim poziomie wewnętrznego zła, ale jak pukiel włosów również zwiększa nam dwukrotnie ilość talku, którą potrzebujemy, żeby wbić trzeci poziom wewnętrznego zła. Dodatkowo, kiedy mamy trzeci poziom, nasz movement speed jest zredukowany o 9%. I żeby móc zrobić tego achievementa, potrzebujemy w miarę specyficznego buildu. Pierwszym perkiem w tym buildzie będzie Corrupt Intervention. Trzy najdalej zlokalizowane generatory na mapie zostaną zablokowane przez byt na 120 sekund na początku samego meczu. Daje nam to opcję, że surwy od razu nie będą siadać na genach, tylko będą musiały się przenieść i znaleźć sobie inny generator, przez co my będziemy mieli mniej generatorów do patrolowania na samym początku i dodatkowo będzie nam prościej znaleźć surwów, żeby się z nich wystalkować. Kolejnym perkiem jest Play with Your Food. Kiedy gubimy obsesję, dostajemy jeden żeton, do maksymalnie 3. Za każdy żeton dostajemy 5% bonusowego movement speeda. Jeśli wykonamy bazowy atak lub specjalny atak, czyli użycie mocy, no to wtedy tracimy jeden żeton. Dzięki temu perkowi będziemy mogli zregresować sobie karę z Judy Tombstone, czyli te 9% movement speeda, które tracimy na trójce. Dodatkowo zabijanie z ręki Myersem nie liczy się ani jako bazowy atak, ani jako specjalny atak, więc nie będziemy tracić w ogóle tokenów. Trzecim perkiem jest Spies from the Shadows. Jeśli w zasięgu 36 metrów od nas odleci kruk, dostaniemy powiadomienie wizualne. No i perk ma cooldown 5 sekund. Daje nam to opcję, żeby prościej znaleźć surwów, no bo zazwyczaj nawet jak gdzieś się chowają, to potrafią po prostu przestraszyć kruka. Ostatnim perkiem jest Deadlock. Kiedy jakiś generator na mapie zostanie wykręcony, generator, który ma największy progres na mapie, zostanie zablokowany na 30 sekund. I to dodatkowo spowolni ocalałych o kolejne 2 minuty, kupując nam czas, żebyśmy się wystalkowali do trzeciego poziomu. I tak prezentuje się buildzik. Czy wyszedł? Czy udało się zabić wszystkich? To zaraz zobaczycie. Dla mnie to nie jest pierwszy raz, żeby zrobić tego achievementa, bo już go zrobiłem w 2020. Chyba to zrobiłem z 6 albo 7 razy, nie pamiętam. Możecie sobie to nawet sprawdzić. Linka wam zostawię w opisie do leaderboarda. No i cóż, no to tyle. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
<laughs> Mamy bagno. O, świetna mapa, nie powiem. Obsesją jest Jake. Tego chyba... No może to nie Jake, tylko Yui, ale już mam 1/4 na jedynce. Nie wiem, czy to nie jest cały teamek, bo wzięli 3 cake'i. Te takie śmieszne. To jest za 100% punktów. Powiem ci, że już z ciebie wszystko wycisnąłem. To to jest. Może tu ktoś był. O, Jake, dzięki ci. Tu jesteś. Że złapię z nim chase. Najlepiej. Tori, na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Paletki nie masz? Możesz sobie tak biegać przede mną. Jakiś gen na deadlocku pewnie będzie już zablokowany. Paleta. Dostałem staka do Play Your Fooda. Dobra. Paleta. Stalkowany na fulla. 2. Teraz 3. Tu dalej jest. Nice. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, mogę go zostawić. To jest ta. Claudette. Tam jest Kate. Więc raczej możliwe, że już się wystalkuje na fulla. Zejdziesz mi tędy. Dziękuję. Oho! Halo? Ej, gdzie ona jest? <laughs> Ej, co się z nią stało? What?
Okej. Hello, hello. Nie mają, nie wiem, chyba mi zrzucili z max dwie palety. Come on, come on, come on, come on, come on. Tu nie ma palety. A miałeś szafkę, czemu ty nie wskoczyłaś do szafki? Jej strata. Drugi leży. Ty to jesteś madman. Ci powiem, nie ma tu palety. To nie, tu mogłaby się zrespić. A tu jest paletka. Mówisz? Nie ma offeringu na tego hacza. Błagam, niech mi pokaże na Spice'ie, gdzie ona jest. Niech nie znajdzie hacza. Będzie mnie to trzymać w napięciu. Tak. Błagam, nie mnie. Dobra, nie ma jej tu. To już... Goła powinno pójść łatwo. Tylko niech się teraz Spice'y mi zaświecą. Że ona gdzieś jest. Chociaż Whispersy w teorii mogłyby być teraz lepsze. Ewentualnie ona może się kitrać, dopóki nie ten... Dopóki czas nie zejdzie. Będzie, że dwie bramy mam na widoku. Dobra, wydaje mi się, że gdzieś się ukryję, żeby nie dostał tego achievementa. A tu jesteś. Tu jesteś, ty mała, wredna małpo. Nie uciekniesz mi już. Nie masz nawet okna. O fuck, ona ma tu okno. No chyba nie zdąży. Zdąży. Raz. Nie. Fuck. O, już. Ale jest siódmy <laughs> raz zrobione. O, matko święta. Jak się ukryła cwana. Dobra, udało się. Nice. Także mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę. Prawie wyszedłem z siebie. Co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Yo.